Jeżeli w lecie masz problem z ocierającymi się udami, a chcesz chodzić bez rajstop i pończoch, to mam na to rozwiązanie. Są to majteczki z nogawką, takie pantalonki, choć nie tak urocze jak naszych babek, gdzie miały falbany i koronki. One są zupełnie gładkie, takie śliskie i troszkę zimne. Nogawka jest cięta laserem, nie wbija nam się w udo. Pokażę Ci. Widzisz? Są bardzo, bardzo wygodne i komfortowe. I drugi model, ultra cienkie majteczki. I tutaj mamy one size, czyli jeden rozmiar. Pięknie się rozciągają. I spójrz tylko, może ubrać taka pani, a może taka. Te majteczki są oczywiście dostępne w bieliźniarce. Zapraszam Cię serdecznie. Głubczyce, ulica Kochanowskiego 6. Do zobaczenia.